Kto pamięta moją recenzję Behawiorysty sprzed kilku lat, ten już wie, że zachowałam wobec tamtej powieści taki dość ograniczony entuzjazm. A jak będzie z Iluzjonistą? Hej, hej, moi drodzy, w ten listopadowy, leniwy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Twórczością Remigiusza Mroza jest tak, że albo ktoś bardzo lubi jego książki, czyta każdy kolejny tytuł, albo no unika nich jak ognia. Ten najpopularniejszy polski pisarz w Polsce wywołuje skrajne emocje, nie da się tego ukryć, ale przede wszystkim nie daje swoim fanom czekać. Czekać zbyt długo, dlatego co chwilę pojawiają się jego nowe powieści. Kiedyś nawet nazywałam go Dżingis Khanem polskiej literatury, dlatego że właśnie tak z impetem jak Dżingis Khan wdarł się na listy bestsellerów i całkowicie rozniósł wszystkich innych twórców właśnie w literaturze popularnej. No ale co więcej i przede wszystkim szturmem zdobył serca polskich czytelników i od lat utrzymuje się na pierwszych miejscach bestsellerów. No a takie utrzymywanie się na listach bestsellerów, słuchajcie, to wcale nie jest łatwa sztuka. Jak dobrze wiecie, bo powtarzam to za każdym razem, a kto jeszcze nie wie, ten teraz się dowie, że ja z prozą Remigiusza albo bardzo się lubimy, albo lubimy się średnio, no albo nie lubimy się w ogóle wcale. Przyznam Wam szczerze, że akurat jeżeli chodzi o Iluzjonistę, to sięgnęłam po tę powieść raczej tak z ciekawości niż z jakiegoś specjalnego oczekiwania, dlatego że Behawiorysta był dla mnie dość poprawnym kryminałem, ale przyznam Wam szczerze, że no szału tam jakiegoś dla mnie nie było. Ot, była to dla mnie intrygująca historia, poprawna historia, ale zachwytów nie było, jak dobrze pamiętacie. No a jak będzie tym razem z Iluzjonistą? O polskim kąpielisku znaleziono wyeksponowane ciało kobiety. Ta zbrodnia jest jak iluzja, jak magiczna sztuczka, jest jak zagadka, jak wyzwanie, które rzuca morderca śledczym. A Gerard Edling pamięta kogoś, kto przed laty działał w bardzo podobny sposób. W 1988 roku prowadził śledztwo w sprawie bardzo podobnych morderstw, a sam morderca, zwany iluzjonistą wtedy, no, bardzo długo wodził go za nos i pozostawał nieuchwytny. Sam Edling zakopał bardzo głęboko wspomnienia o tamtych czasach i wcale nie chciał do nich wracać. A tutaj po 30 latach ktoś specjalnie wyrzuca te wszystkie brudy na wierzch. Czy to możliwe, że iluzjonista powrócił? Pamiętam, że po lekturze Behawiorysty zarzucałam tamtej powieści brak większych emocji. Tamta powieść po prostu większych emocji we mnie nie wywoływała, co było dla mnie dziwne, dlatego że wszystkie powieści Remigiusza Mroza w jakiś sposób na mnie działały, albo bardzo pozytywnie, albo negatywnie, no a Behawiorysta należał do tych takich mocnych średniaków. Wyszydziłam nawet wtedy antagonistę zwanego kompozytorem, nazwałam go nawet pompatycznym nieudacznikiem, Który bardziej wtedy śmieszył, no, niż straszył. I ja cały czas podtrzymuję tę opinię, bo kompozytor to była <laughs> żałosna postać. Natomiast jeżeli chodzi o samego Gerarda Edlinga, to w Behawioryście wydawał mi się być przerysowaną postacią, napuszoną. Te jego białe garnitury, ta jego obsesja na punkcie win, ta jego słabość do kobiet, no i oczywiście to jego bynajmniej wciskane w każdej kolejnej konwersacji. Ale uwaga, bo w Iluzjoniście wszystko, słuchajcie, się zmienia. Remigiusz Mróz pokazał, że cała ta otoczka, która jest wokół Gerarda Edlinga, to jest jedynie iluzja. To jest swoisty kamuflaż, to są takie pozory, które mają go chronić. To jest wszystko to, co stworzył wokół siebie, co pozwala mu trzymać się w pionie po prostu. Nagle w Iluzjoniście Edling zyskuje drugą twarz, zyskuje głębszy wymiar, nagle się urzeczywistnia, staje się postacią bardzo realistyczną, jednocześnie tragiczną, dla której każdy kolejny dzień to jest jakaś walka. I tak jak powiedziałam, to jest bohater tragiczny, rozerwany, który ucieka przed przeszłością, dlatego że to właśnie w przeszłości ukrył swoje największe, najmroczniejsze tajemnice. No właśnie, ten mrok. Słuchajcie, nasz tytułowy iluzjonista. O ile kompozytor był śmieszny, był egzaltowany, to już nasz iluzjonista z przeszłości, jak i ten teraźniejszy, jest przerażająco realną postacią. Tak, on jest teatralny, wciąż pozostaje przerysowany, ale w zupełnie inny sposób, dlatego że ta postać bardzo zgrabnie łączy przeszłość z teraźniejszością. On jakby spaja wątki, bardzo spójnie je spaja i jednocześnie każdy jego kolejny krok jest kluczem do jakiejś zagadki z przeszłości. I jak to bywa w powieściach Remigiusza Mroza, Remigiusz nam tutaj zarzuca pewien komentarz społeczny. Dlatego, że fabuła iluzjonisty w pewien sposób nawiązuje do patologicznych zachowań w sieci. Do tego, na co godzimy się jako użytkownicy, na jaką ohydę potrafimy się zgodzić, oglądając pewnego rodzaju treści właśnie w internecie. A z drugiej strony tej historycznej iluzjonista obnaża aparat państwowy końca PRL-u z jego zakłamaniem i z jego ohydą moralną. Jak dla mnie, słuchajcie, iluzjonista prześciga behawiorystę pod każdym możliwym względem. Zarówno rozwoju bohaterów. Tutaj Edling ma zupełnie inną twarz, zyskuje głębię, której tak mu brakowało. No i wreszcie zamiast kompozytora, śmiesznego kompozytora, mamy iluzjonistę, który niby używa podobnych sztuczek, teatralnych wyzwań, a jednocześnie jest absolutnie przerażającą postacią. Kontynuacja tej historii jest po prostu nieporównywalnie lepsza od pierwszego tomu i myślę, że jeśli podobał Wam się Behawiorysta, no to sądzę, że Iluzjonista spodoba Wam się jeszcze bardziej i właśnie dostrzeżecie również to, co dostrzegłam ja. Jeżeli lubicie w ogóle książki Remigiusza Mroza, to sądzę, że warto jest poznać Gerarda Edlinga, jeżeli jeszcze właśnie nie czytaliście i Behawiorysty, i Iluzjonisty, a jeśli dopiero zaczynacie przygodę z To również możecie sięgnąć spokojnie właśnie po behawiorystę, zacząć tę przygodę, a potem kontynuować ją z iluzjonistą. Ja Wam powiem, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, dlatego że ja się tego po iluzjoniście zupełnie nie spodziewałam. Tak jak powiedziałam, sięgnęłam bardziej z ciekawości niż z jakiejś ekscytacji czy oczekiwania, a tutaj taka pozytywna niespodzianka. Ja w takim razie czekam na więcej Gerarda Edlinga, czekam na więcej jego historii, no jestem ciekawa, czy coś jeszcze tam Remigiusz wyciągnie z jego przeszłości, bo jednak właśnie ten element prequelu, tego, że cofnęliśmy się w czasie, no to moim zdaniem to bardzo wiele zrobiło dla tej historii. A teraz, kochani, zapraszam Was na konkurs. Ode mnie dostaniecie jeden egzemplarz Iluzjonisty Remigiusza Mroza, a od sklepu molom.pl dwie te genialne, słuchajcie, zakładki magnetyczne z Remigiuszem Mrozem. One są absolutnie fenomenalne. Pokazywałam Wam już je na mediach społecznościowych, ja nie mogę przestać się śmiać. Mróz za oknem. To jest coś przecudnego. Dlatego taki właśnie komplet będzie na Was czekał do wygrania w konkursie Iluzjonista plus dwie takie magnetyczne zakładki. No a pytanie konkursowe brzmi: podrzućcie mi, słuchajcie, w komentarzach pod filmem Waszego ulubionego literackiego antagonistę. Może to być seryjny zabójca, może to być morderca, może być to ktoś zupełnie inny. To Wasza ulubiona postać właśnie ma być ta zła postać, właśnie ta, która stoi po przeciwnej stronie. Po stronie mroku, po stronie ciemności. Jestem, słuchajcie, ogromnie ciekawa Waszych wyborów. Konkurs trwa do kiedy? Do 15 listopada. No a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. No właśnie, słuchajcie, jestem teraz bardzo zaskoczona, dlatego że nagle ta seria z Edlingiem podskakuje mi wyżej w moim rankingu mrozowych historii. Tak, więc jestem bardzo ciekawa, jak ta historia potoczy się dalej i co też nam Remigiusz wymyśli. Słuchajcie, po więcej Iluzjonisty zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, bo tam również napisałam recenzję. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na lektury na jesień, książki na jesień, mój subiektywny wybór 10 książek, literatura polska, literatura zagraniczna do wyboru, do koloru. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was, rozgośćcie się, rozejrzyjcie, mam nadzieję, że Wam się spodoba. No a wtedy zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!